Samorządowców z terenów położonych wzdłuż planowanej linii kolejowej Warszawa, Tłuszcz, Ostrołęka, Łomża, Kolno, Pisz, Orzysz, Giżycko. My niżej podpisani samorządowcy z terenów położonych wzdłuż planowanego przebiegu linii kolejowej na odcinku Warszawa, Tłuszcz, Ostrołęka, Łomża, Kolno, Pisz, Orzysz, Giżycko stanowczo apelujemy o utrzymanie dotychczasowych terminów realizacji tego strategicznego dla północno-wschodniej Polski przedsięwzięcia. Zgodnie z dokumentem program inwestycyjny przyjętym uchwałą numer z dnia 24 października 2023 roku planowane były następujące kamienie milowe dla tej inwestycji. Grudzień 25 złożenie wniosku o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach, grudzień 2030 złożenie wniosku o wydanie pozwolenia na budowę. Jednak w najnowszym dokumencie wdrożeniowym firmowanym przez spółkę wskazano jedynie, że sierpień 24 wybór wariantu inwestorskiego, listopad 26 decyzja w sprawie zakresu dalszej realizacji projektu z uwzględnieniem analizy ZSK. Tym samym z dokumentu usunięto graniczną datę złożenia wniosku o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach, a dalsze etapy inwestycji zostały uzależnione od wyników analiz ZSK, co budzi nasz zdecydowany niepokój. Podkreślamy, że budowa nowoczesnej linii kolejowej łączącej Warszawę z Ostrołęką, Łomżą, Piszem i Giżyckiem to nie tylko kwestia dostępności komunikacyjnej i rozwoju gospodarczego regionu, lecz także element o kluczowym znaczeniu dla bezpieczeństwa państwa. Infrastruktura kolejowa tej klasy ma bezpośrednie znaczenie dla logistyki wojskowej, mobilności sił zbrojnych oraz integracji systemu transportowego północno-wschodniej Polski z krajową i europejską siecią transportową, a linia numer 29 w całości stanowi element sieci TNT, a po wybudowaniu wraz z istniejącymi elementami sieci kolejowej stanowić będzie najkrótszy korytarz do państw bałtyckich. Dlatego apelujemy do władz spółki CPK oraz ministra infrastruktury o utrzymanie dotychczasowych terminów realizacji projektu, to jest złożenie wniosku o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach do grudnia 25 oraz wniosku o wydanie pozwolenia na budowę do grudnia 2030, niezwłoczne wystąpienie przez spółkę CPK z wnioskiem o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla odcinka Warszawa-Ostrołęka Łomża Pisz Giżycko, potwierdzenie kontynuacji inwestycji w pełnym zaplanowanym zakresie bez uzależnienia jej od wyników analiz, które mogłyby wstrzymać lub opóźnić realizację przedsięwzięcia, realizację dwutorowego planowanego w pierwotnych założeniach projektu CPK połączenia kolejowego Ostrołęka-Warszawa z prędkością eksploatacyjną na poziomie minimum 160 km na godzinę. Wzywamy do zachowania konsekwencji w realizacji zapowiedzianych wcześniej planów inwestycyjnych i do zagwarantowania, że północno-wschodnia Polska nie zostanie pominięta w procesie modernizacji krajowej infrastruktury kolejowej. Nasz apel ma charakter wspólnotowy i ponadpolityczny. Jako przedstawiciele samorządów różnych szczebli reprezentujący mieszkańców terenów, przez które przebiega szprycha nr 3, działamy razem, ponad podziałami, w poczuciu odpowiedzialności za przyszłość regionu i całego kraju. Łączy nas przekonanie, że tylko konsekwentna realizacja inwestycji o strategicznym znaczeniu zapewni rozwój, bezpieczeństwo i trwałe włączenie północno-wschodniej Polski w nowoczesną sieć transportową Rzeczypospolitej.